Walczy się ze wszystkim, co z polskością jest związane. Począwszy od lektur w szkołach i wyeliminowania z kanonu lektur przez panią Nowacką, Lubnauer i Muchę tych lektur, które przynosiły z pokolenia na pokolenie kod polskości, czy poszatkowanie tych lektur, jak na przykład obcięcie Potopu tylko do niektórych fragmentów, czy pana Tadeusza, bo za nudny był i za długi, przez walkę z tym, co się dzieje w inwestycjach w oświacie.
Bardzo dobry, panie profesorze. My tutaj dzisiaj jesteśmy, że tak wrażenie, bez kozery, bo przyniósł pan ze sobą książkę. Może zerknijmy na tą książkę, której jest pan współautorem. Jest to książka Zamach na polskość. Tytuł bardzo mocny, nie za mocny.
Czy nie za mocny właśnie?
No nie, bo to, co wszystko widzimy od szesnastu miesięcy i co jest opisane przez wszystkich tych autorów, a tam są i ksiądz profesor Królikowski, i pan profesor Grzegorz Kucharczyk, i redaktor Paweł Lisicki, Jakub Maciejewski, pan profesor Andrzej Nowak, pani Barbara Nowak, pan profesor Wojciech Polak i tak dalej, i tak dalej.
Czyli naprawdę ludzie, którzy się znają.
Znakomici, znakomici autorzy, którzy publikują w wydawnictwie Biały Kruk. Ja mam ten zaszczyt być tam pośród nich. To są wszystko opisy tego, co, czego doświadczamy przez ostatnie szesnaście miesięcy. A doświadczamy zamachu na polskość. Walczy się ze wszystkim, co z polskością jest związane. Począwszy od lektur w szkołach i wyeliminowania z kanonu lektur przez panią Nowacką, Lubnauer i Muchę tych lektur, które przynosiły z pokolenia na pokolenie kod polskości, czy poszatkowanie tych lektur, jak na przykład obcięcie Potopu tylko do niektórych fragmentów, czy pana Tadeusza, bo za nudny był i za długi, przez walkę z tym, co się dzieje w inwestycjach w oświacie. Przecież wszystkie te inwestycje, które zostały sfinansowane choćby z mojego programu Inwestycje w oświacie, dzisiaj są napadane przez służby tego państwa. Technikum w Świętego Józefa w Kaliszu, do którego uczęszcza dziewięciuset uczniów i uczy się na bardzo wysokim poziomie, także w ramach branżowego Centrum Umiejętności, też odpowiada co chwilę na jakieś pisma C B A, A B W i kto, kto, kogo tam jeszcze by nie wysłali. Mamy walkę z tymi inwestycjami, które były inwestycjami w kulturę. Przecież Muzeum Pamięć i Tożsamość Świętego Jana Pawła drugiego w Toruniu jest tego najlepszym przykładem. To jest muzeum współprowadzone przez Ministerstwo Kultury i Ministerstwo Kultury jako współprowadzące muzeum, które odwołuje się do naszej tożsamości chrześcijańskiej polskiej, pozwało do sądu, czy pozywa do sądu fundację, która to muzeum razem z nim prowadzi w Toruniu.
Ale właśnie, panie profesorze,
Takich przykładów jest mnóstwo opisanych tutaj.
Koalicja trzynastego grudnia ma wszystkie media, ale Polacy mają tę książkę. Po raz pierwszy wybitne umysły polskiej prawicy, profesorowie, publicyści, duchowni połączyli siły, by wspólnie opisać, jak niszczona jest polska tożsamość, kultura, wiara i wolność. Zamach na polskość to nie jest zwykła książka. To apel o przebudzenie. To krzyk sumienia. To plan obrony polskiej tożsamości. Andrzej Nowak, Rafał Ziemkiewicz, Wojciech Roszkowski, ksiądz Robert Skrzypczak, Paweł Lisicki, Grzegorz Kucharczyk, Wojciech Polak, Leszek Sosnowski i wielu innych. Pierwszy raz razem w jednej książce. Przeczytaj, zanim będzie za późno, zanim zabronią.
Panie profesorze, ale to odnieśmy się do tej tożsamości narodowej. E, czym ta tożsamość narodowa nasza dzisiaj jest, czym powinna być i co buduje tę tożsamość narodową? Może warto przypomnieć właśnie, bo tutaj były obrazki przed chwilą e, świętej pamięci Jana Pawła drugiego, pan też się na niego e, powołuje. Jan Paweł drugi e, też mówił, że ta tożsamość narodowa nasza to jest też nasza wiara. No, w Polsce większość społeczeństwa to są katolicy, ale co jeszcze?
No, to jest y, y, cały system wartości zbudowany na chrześcijaństwie. Nie ma polskości bez chrześcijaństwa. Y, Ona bez chrześcijaństwa nie istnieje, bo wszystkie nasze tradycje już świeckie, ludowe, cała nasza kultura ludowa, bo która jest trzonem kultury polskiej, czy się to komuś podoba, czy nie, czy ktoś lubi wieś, czy nie lubi, to cała kultura ludowa jest trzonem całej kultury polskiej. Ona jest osadzona w chrześcijaństwie. Ona ma później pewnie naleciałości związane z naszym charakterem, z naszym krajobrazem, z naszymi zwyczajami również wynikającymi z, z jeszcze z wcześniejszych czasów, aniżeli czasy chrześcijańskie, ale wszystko jest w chrześcijaństwie osadzone. Więc jeśli ktoś walczy z chrześcijaństwem, ktoś walczy z krzyżem w urzędach, na przykład jak prezydent tego pięknego miasta, Rafał Trzaskowski, to walczy de facto z polskością. Jeśli ktoś walczy z, z, z wolnością, która przecież sama w sobie też wynika z chrześcijaństwa. Chrześcijaństwo to znaczy radość, to znaczy wolność, to znaczy wielka nadzieja, no to walczy, walczy również z polskością.
Mhm.
Wszystko to możemy nazwać w związku z tym tożsamością, która oparta jest na systemie wartości wynikających z chrześcijaństwa, z Ewangelii i w ten sposób budowana jest ta polskość od tysiąca, blisko już sześćdziesięciu lat będzie.
Panie profesorze, powiedział pan na początku o tych zmianach w edukacji, o tych zmianach właśnie w kanonie lektur. Jaka powinna być rola szkoły, właśnie edukacji w odbudowie wartości narodowych i chrześcijańskich?
Myśmy wówczas, kiedy miałem zaszczyt kierować Ministerstwem Edukacji i Nauki, wprowadzili kilka programów, które na to były nastawione. Przede wszystkim wyjście z pedagogiki wstydu, którą byliśmy gdzieś wtłaczani przez ludzi z środowiska Gazety Wyborczej i tego rodzaju mediów, do pedagogiki dumy. W związku z tym stworzyliśmy program choćby Poznaj Polskę. Każde dziecko według naszych założeń miało co najmniej raz bądź dwa razy w ciągu swojego pobytu w szkole pojechać za pieniądze państwowe i odwiedzić piękne miejsca związane z polską historią, ale i kulturą, i nauką, i krajobrazami, bo przecież Polska jest piękna, tylko żeby być dumnym z czegoś, to przede wszystkim trzeba to znać. Podobnie kierowaliśmy ten program do naszych dzieci, które są wśród tych dwudziestu milionów Polaków rozsianych po całym świecie. Poznaj Polskę, kraj rodzinny, po to, żeby mogły przyjechać tutaj, zobaczyć chociaż raz kraj swoich przodków i wracać do niego, bo jak znów nie zobaczą tej nowoczesności, infrastruktury, która jest na, która jest na dużo wyższym poziomie, na przykład niż we Włoszech czy w Stanach Zjednoczonych. Ja wiem, że pozdrawiamy naszych widzów w Stanach Zjednoczonych, wiem, że maturzyści nasi czy uczniowie z polskich szkół, choćby w Chicago, którzy przyjeżdżają, ostatnio byli od świętego Ferdynanda w Chicago, przyjeżdżają do Polski, robią sobie na autostradach zdjęcia i mówią, że takich highwayów to nawet w Chicago nie mają. <laughs> Tylko to wszystko trzeba zobaczyć.
Panie profesorze,
W związku z tym trzeba dumę dać tym, tej młodzieży, czyli uczyć ją szacunku do tej tożsamości polskiej i do kultury polskiej.
Panie profesorze, a nie ma pan takiego wrażenia, bo ja ostatnio troszeczkę miałam okazję popodróżować i chociażby w Chorwacji usłyszałam od pana taksówkarza, że wy w Polsce to tak potraficie dbać właśnie o ten patriotyzm, o swoją flagę, że nie idziecie w kierunku tego zachodu, bo na tym zachodzie to już się takie rzeczy dzieją, a, a jednak y, chciałoby się wrócić do tych podstawowych wartości.
Pod tym względem rzeczywiście jesteśmy dzisiaj...
Trzymamy się.
Tak, jeszcze tak. Pomimo tych szesnastu miesięcy, gdzie mamy ewidentny zamach na polskość, opisaną właśnie w tej książce, Zamach na polskość, którą będziemy, proszę Państwa, promować <clears throat> w Lublinie w, w sobotę o siedemnastej w Lubelskim Centrum Konferencyjnym. Serdecznie zapraszamy, będzie wielu spośród tych autorów prezentować swoje artykuły. Ja też będę mówił o, tej, o tym powolnym umieraniu demokracji. Rzeczywiście jesteśmy jeszcze w sytuacji, w której możemy uratować naszą tożsamość, uratować polskość. W takiej sytuacji już nie są kraje takie jak Niemcy, Francja, Belgia czy Szwecja, ale już nawet Włochy. Proszę zwrócić uwagę na sytuację Włoch, która jest i tak lepsza niż Niemiec czy Francji. We Włoszech w przedszkolu w mieście siedemdziesięciotysięcznym, coś jak Siedlce, co są trochę większe, w przedszkolu samorządowym w dwudziestopięcioosobowej grupie przedszkolnej tylko ośmioro to są Włosi, a siedemnaścioro to już są Afrykanie z północy, muzułmanie, którzy często po włosku nawet słowa nie mówią. Krótko mówiąc, będzie bardzo ciężko Ratować tę dumę z włoskości, krótko mówiąc, z kultury włoskiej, też osadzonej przecież na chrześcijaństwie. Pod tym względem jesteśmy tacy sami. Właśnie tam. U nas nie, bo jeszcze tu w Warszawie zdecydowana większość uczniów w naszych przedszkolach samorządowych to są po prostu Polacy, którzy mogą być dumni z polskości i nie muszą doświadczać tego, czego doświadczają dzisiaj już kraje Europy Zachodniej. Pod tym względem ten Chorwat, który z panią rozmawiał, ma rację, ale to są ostatnie momenty. Jeśli nie uratujemy Polski w wyborach majowych, to ten zamach na polskość się niestety powiedzie. Przed tym przestrzegamy.
Panie profesorze, to właśnie jeszcze wróćmy na koniec do samej książki. Co by pan chciał, żeby, jakie wnioski czytelnik wysnuł po tym, jak tej lekturze się odda?
Przede wszystkim, żeby zrozumiał, że można szybko wrócić do normalności. Wrócić do normalności znaczy wrócić do wolności, do przestrzegania prawa. W Polsce, jeśli chodzi o mój artykuł w tej książce, Demokracja umiera powoli, w Polsce przestało obowiązywać prawo. Widzimy to na wielu przypadkach. No, jeżeli pan minister, wicepremier Mariusz Błaszczak jest pod zarzutami tylko dlatego, że ujawnił zdradę narodową polegającą na tym, że tworzono plany obrony Polski na Wiśle, to znaczy wycofania się całkowicie ze wschodu i zostawienia nas wszystkich po tamtej stronie Wisły na pastwę rosyjskich napastników, i za to jest dzisiaj pod zarzutami, za chwilkę ma być również pan profesor Cenckiewicz, to znaczy, że mamy do czynienia z za, za, zamachem na normalność, bo normalne jest to, że jeżeli ktoś broni granic Polski, który ujawnia zdradę Polski, to powinien być wynagradzany, a nie, nie powinien mieć stawianych zarzutów. Więc chcemy, żeby czytelnik powiedział, żeby pomyślał sobie o normalnej Polsce, która jeszcze do niedawna była i która może wrócić, tylko trzeba tego jednego ważnego, zdecydowanego działania, aktywności do maja osiemnastego i do pierwszego czerwca i wyboru Karola Nawrockiego na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. To jest warunek ratunku polskości, na który dzisiaj zamach jest ewidentny.
Dziękujemy, panie profesorze, za rozmowę.
Dziękujemy ślicznie.
Kłaniam się Państwu, dobrego dnia.
Dziękuję.
Koalicja trzynastego grudnia ma wszystkie media, ale Polacy mają tę książkę. Po raz pierwszy wybitne umysły polskiej prawicy, profesorowie, publicyści, duchowni połączyli siły, by wspólnie opisać, jak niszczona jest polska tożsamość, kultura, wiara i wolność. Zamach na polskość to nie jest zwykła książka. To apel o przebudzenie. To krzyk sumienia. To plan obrony polskiej tożsamości. Andrzej Nowak, Rafał Ziemkiewicz, Wojciech Roszkowski, ksiądz Robert Skrzypczak, Paweł Lisicki, Grzegorz Kucharczyk, Wojciech Polak, Leszek Sosnowski i wielu innych. Pierwszy raz razem w jednej książce. Przeczytaj, zanim będzie za późno, zanim zabronią.